Cześć, witajcie, ja nazywam się Adrian Kołodziej i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób możecie zarabiać na YouTubie. Pokażę Wam, w jaki sposób zbudować kanał, a z drugiej strony w jaki sposób na tym kanale zarabiać. Zobaczycie, że możecie w ciągu kilku miesięcy zarobić od 1,5 do 2 tysięcy miesięcznie i będziecie musieli na to wszystko poświęcić tylko kilka godzin tygodniowo. Więc serdecznie zapraszam. Standardowo, zanim zaczniemy, proszę Cię o subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, wciśniesz dzwoneczek, to będziesz powiadomiony o kolejnych materiałach. Ok, już bez przedłużania, przejdźmy do konkretów. Na początku tego roku, w okolicach marca czy kwietnia, mój kanał na YouTube miał tylko 3000 subskrybentów. Parę lat temu założyłem sobie konto na YouTube, wrzuciłem kilka filmów i o tym zapomniałem. Ale w tym czasie mój kanał w sposób organiczny urósł od 0 do 3000 subskrybentów, czyli stosunkowo niedużo. Mamy teraz lipiec i mój kanał ma już 15 tysięcy subskrybentów. Po prostu wziąłem się na poważnie od marca, kwietnia za rozwój kanału. Zacząłem regularnie je publikować i w ten sposób mój kanał się rozrastał. Tym samym samych reklam AdSense jestem w stanie zarobić od 1,5 do 2 tysięcy miesięcznie, czyli stosunkowo dużo jak na youtubera. Jest to też związane z tym, że jestem w branży biznesowej i reklamy w tej branży są po prostu droższe. Więc chciałbym Ci pokazać, co zrobiłem i co Ty też możesz zrobić, żeby w ciągu kilku miesięcy rozwinąć swój kanał i zdobyć dodatkowe źródło dochodu samych reklam oraz też innych produktów, o czym zaraz powiem. Po pierwsze, jeżeli chcesz zarabiać na YouTube, zacznij od kanału tematycznego. Widzisz, wielu z Was próbuje się wybić w ten sposób, że vlogujecie, opowiadacie o swoim życiu, o tym, co robicie i tak dalej. To może być dobra strategia dla osób, które są już znane i sławne albo zaczynały powiedzmy 5-10 lat temu i mają rzeszę fanów, rzeszę widzów. Na przykład, jeżeli Twój kanał urośnie do 300-400 tysięcy subskrybentów, to faktycznie możesz pójść w kierunku właśnie takiej rozrywki, vlogowania i tak dalej i ten kanał się będzie dalej rozwijał. Ale jeżeli dopiero zaczynasz, to najlepszym rozwiązaniem jest kanał tematyczny. Mój kanał jest o biznesie i inwestowaniu, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany biznesem i inwestowaniem, po prostu przychodzi do mnie. Z drugiej strony, dzięki temu, że mój kanał jest tematyczny, też mam fajne stawki za reklamę. Mam dużo lepsze stawki niż na przykład inni youtuberzy. Mój kanał, który ma 15 tysięcy subskrybentów, jest w stanie zarabiać więcej niż taki kanał, który ma na przykład 100 tysięcy subskrybentów. Więc jest to związane właśnie z tym, że mam dobre stawki, ponieważ jestem w branży biznesowej. Jeżeli chcesz mieć kanał tematyczny i myślisz o rozwoju swojego biznesu na YouTubie, to przede wszystkim warto by było również skupić się wokół własnej pasji. Przykładowo, jeżeli Twoją pasją jest siłownia, to możesz nagrywać filmiki, które będą mówiły o tym, jak schudnąć, albo jak trenować, jak się odżywiać i w ten sposób skupisz się z jednej strony na jednej wąskiej tematyce, a z drugiej strony będzie to Twoja pasja. A skoro to jest Twoja pasja, to będziesz mógł czytać mnóstwo czasu na temat tej pasji, a tym samym dzielić się swoją wiedzą z innymi ludźmi. I to będzie powodowało, że Twój kanał się będzie rozrastał jeszcze szybciej i będziesz miał cały czas pomysły na nowe materiały. Po trzecie, na YouTube bardzo ważne jest watch time i zaangażowanie. Mówiąc prościej, bardzo ważne jest to, ile osób statystycznie ogląda Twój materiał do końca i ile osób wchodzi w interakcję z Twoim materiałem. Czyli ile osób zostawi Ci łapkę, ile osób zostawi Ci komentarz, ile osób Ci zasubskrybuje Twój kanał.
I teraz, jeżeli popatrzylibyśmy sobie na moje statystyki filmów, to okazuje się, że watch time w moich materiałach jest nawet do 70%. Tak statystycznie mniej więcej od 60 do 70%, czyli bardzo i to bardzo dużo. Jeżeli chcesz mieć wysoki watch time, to musisz dawać naprawdę dobry, dobry content. Im dajesz lepszy content, tym po prostu watch time będzie większy i też będziesz miał większe zaangażowanie, ponieważ kiedy ludzie widzą, że dzielisz się naprawdę cennymi wskazówkami, będą chętni, aby na przykład zostawić tą łapkę w górę, zasubskrybować Twój kanał czy zostawić komentarz. Więc z punktu widzenia YouTube'a to jest bardzo ważne, żeby ludzie oglądali Twój materiał, bo kiedy oglądają Twój materiał, to też mogą wyświetlić reklamy, a kiedy mogą wyświetlić reklamy, to też na tym zarabiają. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem, który ma wpływ na rozwój Twojego kanału, jest częstotliwość publikowania treści. Im będziesz częściej publikował, tym lepiej dla Ciebie. Czyli jeżeli na przykład będziesz publikował 2-3 razy w tygodniu, tym będziesz miał więcej ludzi, która będzie oglądała Twoje materiały, więcej subskrypcji, więcej Ci się reklam wyświetli, no i automatycznie zaczniesz zarabiać więcej. Więc staraj się publikować przynajmniej te 2-3 razy w tygodniu. Najlepiej by było na samym początku publikować tak często, jak masz tylko możliwość. Pod warunkiem, że Twoje materiały będą odpowiedniej jakości, no i treść, która będzie zawarta w tych materiałach, będzie naprawdę bardzo dobra. Oczywiście rozwój kanału to jedno, ale jego spieniężenie to zupełnie inna sprawa. Kiedy masz mały kanał, taki jak ja, to będziesz zarabiał na AdSense'ach. U mnie to jest od 1,5 do 2000 miesięcznie, czyli stosunkowo niedużo, ale z drugiej strony są to już jakieś pieniądze. Ale największe pieniądze nie są z reklam AdSense, tylko ze sprzedaży własnych produktów czy własnych usług. I zobacz, kiedy publikujesz często, publikujesz regularnie, stajesz się po części ekspertem, autorytetem. Kiedy Twój kanał się rozrasta, rośnie Ci dowód społeczny i w pewnym momencie stajesz się celebrytą. Od kogo kupują klienci? Od tych marek i od tych osób, które znają i którym ufają. Najczęściej kupujemy od celebrytów rynkowych, od ekspertów, od autorytetów. I to jest bardzo ważna informacja dla Ciebie, ponieważ kiedy staniesz się znany w swojej branży, w swojej niszy, to będziesz mógł pozyskiwać klientów. Możesz na przykład umieścić link pod nagraniem, który prowadzi do oferty. Możesz ludzi zapraszać na bezpłatne webinary, na live, robić nawet spotkania na żywo i na tych spotkaniach sprzedawać. Czy swoje produkty, czy swoje usługi. Możesz nawet podać numer telefonu do siebie, czy adres mailowy. Ja dostaję codziennie, codziennie mnóstwo pytań, czy mam jakieś produkty, czy usługi. I to są ludzie z YouTube'a. Piszecie do mnie na Facebooku, piszecie do mnie maile i chcecie po prostu dowiedzieć się, czym się zajmuję, czy jestem w stanie Wam pomóc w rozwoju na przykład Waszego biznesu. Więc jak widzisz, im większy kanał, tym też większy potencjał tego kanału i też możesz na tym kanale więcej zarabiać. Więc te 1,5-2 tysiące miesięcznie z takich AdSense'ów to jest de facto nic. Jeżeli na przykład pozyskasz dwóch, trzech klientów na usługi powiedzmy za 10-20 tysięcy Więc jak widzisz, to są zupełnie inne pieniądze, nie? I u mnie główna współpraca z klientami polega na tym, że ja pracuję z klientami, którzy już mają firmy, które już mają jakiś przepływ pieniędzy i jestem wynagradzany od zysków, czyli przychodzi do mnie klient, powiedzmy jego firma zarabia 300 tysięcy rocznie, a ja zwiększam te zyski do 3 milionów i mam procent po prostu od tego, co on zacznie zarabiać. Więc to jest mój model biznesowy i też jest według mnie bardzo ciekawy, ponieważ klient nie musi od razu mi płacić, tylko płaci mi z wyników, które ma. Ale to możesz robić, jeżeli naprawdę znasz się na temacie. Więc w każdym razie, jak widzisz, jest bardzo dużo możliwości zarabiania. Oczywiście nie powiem tutaj o wszystkich metodach zarabiania na YouTube, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Dlatego jeżeli coś Cię interesuje, chcesz o coś dopytać, zostaw mi komentarz. Koniecznie zasubskrybuj ten kanał i dawaj łapkę w górę. Trzymaj się i do następnego razu. Hej!